Jeśli chcemy mówić o wystawie Rysunkarze, to musimy też powiedzieć słów kilka o wystawie Malarze, bo to właśnie podczas demontażu wystawy Malarze, czyli takiej ekspozycji, która prezentuje wspólnie pracę studentów i pracowników Katedry Malarstwa, powstał pomysł, aby kolejną odsłonę takiej właśnie specyficznej wspólnej prezentacji, no właśnie ogarnąć jako prace rysunkowe. I ten pomysł w jakiś sposób, mówiąc kolokwialnie, zaskoczył i tak się stało, że teraz jesteśmy świadkami pierwszej edycji wystawy Rysunkarze. Mówiąc dalej o rysunkarzach, trzeba także wspominać o malarzach, zwłaszcza w kontekście budowania i komponowania i aranżowania tej ekspozycji. Przy wystawie Malarze nigdy nie ma jednego ścisłego wspólnego formatu. Tutaj przy rysunkarzach postanowiliśmy po raz pierwszy wprowadzić takie ograniczenie. Tego ograniczenia nie ma pod żadnym pozorem, jeśli chodzi o temat i treść rysunków, natomiast jeśli chodzi o format, faktycznie postanowiliśmy, aby te wszystkie prace były w formacie sto na siedemdziesiąt centymetrów, czyli kompozycje pionowe tego szablonowego akademickiego formatu, choć na szczęście ten format bardzo często jest przełamywany. Jednak my dla pewnego porządku, pewnej też nie ukrywajmy łatwości przy pracy nad ekspozycją, postanowiliśmy zamknąć to w formacie sto na siedemdziesiąt i co ciekawe, przy kolejnej edycji będziemy także myśleć, aby te prace były w pionie, a więc te kompozycje w formacie metr na siedemdziesiąt. Ale o tym, co będzie kiedyś, nie warto teraz rozmawiać. Warto skoncentrować się na tym, czym jest obecna wystawa Rysunkarze.
Naprawdę jesteśmy świadkami tego, jak wiele może przekazywać nam rysunek, jak wiele w tych środkach wyrazu jest ekspresji, emocji, ale też ile pewnej logiki chłodnego, analitycznego myślenia, spokojnego budowania, ile też intuicyjnego poszukiwania tego, czym jest linia, kreska, plama, tych wszystkich środków wyrazu, które przynależą właśnie do rysunku. Nowością rysunkarzy jest to, iż po raz pierwszy postanowiliśmy, aby ekspozycja nabrała jeszcze bardziej akademickiego wymiaru, a czynimy to poprzez wykład, który w tym roku po raz pierwszy zaprezentował profesor Janusz Rafał Głowacki o potrzebie szkicowania. To wykład, który ilustrowany jest niemalże dwustoma szkicami jego autorstwa. Wykład, który pokazuje i analizuje i bada i udowadnia, dlaczego warto szkicować, dlaczego warto rysować i dlaczego rysunek może być samodzielną wypowiedzią artystyczną. W tej wystawie nie chodzi o konfrontowanie, w tej wystawie chodzi o wspólny pokaz, o wspólną radość i spojrzenie na fragment wspólnie przeżytej drogi. Myślę, że to jest i dla studentów, i dla wykładowców bardzo cenne i ciekawe doświadczenie. Zresztą, jak pokazały wystawy malarze, także i rysunkarze, ta formuła, ta forma sprawdza się i chcemy ją kontynuować. Projekt jest taki, aby część i warstwę wykładową czy teoretyczną rozbudować i zapraszać na wykłady właśnie profesorów, specjalistów, tych, którzy zajmują się dydaktyką, ale także powiedzmy filozofią rysunku. Zatem otwiera się przed nami kolejna droga, kolejne drzwi i na pewno także przy malarzach ta część teoretyczna, wykładowa będzie nam towarzyszyć. Zatem zapraszamy zarówno na wystawę malarze, jak i rysunkarze, bo te dwie imprezy na stałe wpisały się już w rytm, w tok dydaktyczny Katedry Malarstwa Akademii imienia Jana Długosza w Częstochowie.